Dlaczego jesteśmy w toalecie?
Ktoś tu zrobił kupę przed chwilą śmierci.
Musimy to zbadać bardzo dogłębnie.
Dlaczego jesteśmy w toalecie?
Jesteśmy tutaj, bo mamy takie mydełko, ale to nie jest zwyczajne mydło.
To jest brudzące mydło.
To znaczy, jak się nim umyjesz, to się pokolorujesz.
To jest tak, to taki oksymoron.
Będziesz czarny. To jest oksymoron.
To jest oksymoron. Mamy tutaj trzy losy, które...
Jeden z tych losów jest wyjątkowy.
Jeden z nich jest...
Taki gorący. Przegryw.
Zwycięzca myje się tym mydłem.
Właśnie, w tej oto umywalce.
Raz, dwa, trzy.
A, e, jesteś głupią ofiarą losu.
Loser! You're a loser! To jest takie jakieś nieduże.
Nie takie poręczne.
No ale wygląda jak takie typowo kiblowe mydło.
Mydło kiblowe, takie jak w więzieniach, jak prysznice są. Dobra, zaczniemy.
Umyj twarz.
Za, za chwilę, zaczniemy od tak, wiesz, mało inwazyjnie na początek. Okay.
Nie ma żadnych efektów. Dobra, może trzeba poczekać na ten efekt. Dobra, to jest jakaś naklejka.
A, i to w ten sposób działa.
Mm.
O co chodzi w naszym mydle? Chodzi o to, żeby to oderwać, zostawić już bez naklejki i w momencie, kiedy osoba będzie jej używała, to nie będzie myślała o tym, czy tu jest jakieś niebieskie kółeczko, czy nie.
Jeszcze nosek umyj.
Namocz trochę tego mydła i wtedy barwnik się rozprzestrzeni na resztę mydła, więc niezależnie od tego, czy będziemy się tym barwnikiem myć, czy resztą mydła, i tak będziemy się brudzić.
Zobaczymy, czy zejdzie. <laughs> Schodzi?
No na razie tak. Użyłem tego, tego raz.
Hmm?
Zmy, zmyliśmy to, to możemy odstawić i następnym razem ktoś też się nabierze. To jest wielokrotnego użytku, aż się nie zużyje.